Witajcie moi drodzy, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o panu Witoldzie Dębickim, aktorze, który być może z nazwiska nie jest tak kojarzony jak z twarzy, ale jeżeli interesujecie się polską kinematografią, oglądaliście seriale albo bywaliście w teatrze w Poznaniu lub w Warszawie, to na pewno pana Witolda bardzo dobrze znacie. A jego życie jest niesamowitą sinusoidą od wielkich sukcesów w życiu zawodowym do wielkich problemów w życiu prywatnym. Nie ukrywał on bowiem, że jego życie było trudne głównie przez to, że zmagał się przez dłuższy czas z problemami alkoholowymi. Było kilka zwrotów akcji w jego życiu, których nikt się nie spodziewał. Dziś jego życie wygląda już zupełnie inaczej. Jak więc wyglądała jego kariera? Co więc działo się w jego życiu prywatnym? Jak wpłynął na nie alkohol i jak udało mu się to wszystko okiełznać, a także jak dzisiaj wygląda jego życie po 80., zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku i serdecznie Was zapraszam, byście ze mną i z panem Witoldem zechcieli spędzić jakiś czas. Witold Dębicki urodził się 3 maja 1943 roku i przyznał, że nie marzył od dziecka o tym, by być aktorem, a jak ten zawód wygląda, wiedział co nieco, bo jego mama była aktorką lalkarką. I szkoła teatralna wydała mu się najprostszym i najbardziej interesującym możliwym wyborem, bo jak zdradził, przypuszczał też, że nie będzie musiał wstawać bardzo wcześnie rano do pracy. Natomiast jego tata był inżynierem i przez chwilę on nawet myślał o tym, żeby może zostać architektem albo handlowcem, ale nic z tego nie wyszło. Za pierwszym razem nie dostał się ani do szkoły handlowej, ani szkoły teatralnej, więc postanowił, że zrobi sobie rok przerwy, ale tutaj wkroczył do akcji jego tata. Mój tatuś zarządził: nie synku, nie będziesz miał wolnego roku, będziesz pracował. No i znalazłem się w Petrolimpeksie, instytucji zajmującej się handlem ropą naftową i jej przetworami. Ale chyba mu się średnio spodobało, bo już rok później ponownie zdawał do Akademii Teatralnej. Pytam dziekana: panie dziekanie, dlaczego w zeszłym roku się nie dostałem, a w tym jestem na drugiej pozycji wśród zdających? A dziekan mówił: był pan za młody i miał pan nieruchomą górną wargę. Więc pytam, a teraz rusza mi się czy nie rusza? No wie pan, trzeba będzie nad tym popracować. I tak pracuję do dzisiaj. Jest tak ruchoma, jak była i to wystarcza. Przypuszczam, że dziekan musiał coś wymyślić na poczekaniu. Natomiast początki kariery filmowej pana Witolda sięgają lat 60.
Życie raz jeszcze Janusza Morgensterna to pierwszy film, w którym się pojawił. Wystąpił z Tadeuszem Łomnickim i miał pierwszy kontakt z kamerą, ale taki poważny debiut filmowy to film Pejzaż z bohaterem, w którym zagrał z Gustawem Holoubkiem. Ale później mogliście go zobaczyć chociażby w Trzeba zabić tę miłość, Czarnych chmurach, Najdłuższej wojnie nowoczesnej Europy, Alternatywy 4 czy Panu Kleksie w kosmosie. I faktycznie był jednym z bardziej obiecujących młodych aktorów, wróżono mu wielką karierę. I on sam mówi, że zapewne taka by była, gdyby nie zaczął pić. Bo po ukończeniu Stołecznej Akademii Teatralnej razem z kolegami z Teatru Ziemi Mazowieckiej, gdzie grał, bankietował również co noc do białego rana. Jak mówi, to po prostu były takie młodzieńcze imprezy. Pił dla rozrywki. Wszyscy pili, dobrze się bawili. Wydawało się, że nie przesadza, ale kiedy się zorientował, że może jednak trochę, było już za późno. Zaczęło się niewinnie, jak u większości. Wieczorne wino, potem wódka, alkohol towarzyszył mi codziennie. Z czasem przestałem panować nad swoim życiem, mówił w Dzień Dobry TVN. Alkoholikowi wydaje się, że da radę. Wczoraj wypiłem setkę i jest w porządku, a dzisiaj mogę wypić dwie setki. To równia pochyła, mówił z kolei w Wyborczej. I przyznał w jednym z wywiadów także, że zmarnował najlepsze lata swojej kariery. Stoczył się na samo dno, zanim zrozumiał, że sam sobie z tym problemem nie poradzi i że alkohol go po prostu zabija. Mimo wszystko miał na koncie nadal wiele ról, z których możemy go znać. Zagrał w sumie w kilkudziesięciu filmach, a jego filmografia jest naprawdę imponująca. W spektaklach telewizyjnych grał, w serialach i praktycznie nie znikał z teatralnej sceny. Bardzo dużą popularność przyniósł mu serial Siedem życzeń, gdzie wcielił się w Witolda Tarkowskiego, czyli ojca Darka. I choć często był na drugim planie, zwracał naszą uwagę na siebie, a jemu ta drugoplanowość w ogóle nie przeszkadzała. Myślę, że wszystkie role, które grałem, coś mi dały, mówił. Były takie, które lubiłem i takie, których nie znosiłem. Duży też był rozstrzał. Są takie role, które niosą i takie, które są jakby przeciwko, kiedy człowiek jest źle obsadzony, nie czuje granej postaci i wtedy nie czerpie się satysfakcji z pracy, mówił o blaskach i cieniach zawodu aktora. A w jednym z wywiadów także żartował, że zapracował sobie na kryptopopularność. Czyli właśnie to, że nie zawsze jego nazwisko mówi nam wiele, ale twarz, o tak, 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 znam tego pana oczywiście. Bo kiedy inni robili kariery, on wolał się napić. Picie wymknęło się spod kontroli. Byłem po prostu rozrywkowy i w pewnym momencie przestałem nad tym panować, mówił w dużym formacie.
Starał się z tym walczyć, ale tak trochę po łebkach. Myślał, że być może jakieś środki zrobią za niego tę robotę, która była do zrobienia i którą każdy uzależniony musi przejść. Miał wszyty esperal kilka razy, łykał też tabletki i na pewien czas mu to pomagało, ale po tym jak pozostawał w trzeźwości, niestety na dłuższą metę ta metoda się nie sprawdzała i znowu sięgał po wódkę, przez którą, jak przekonują portale, miał stracić nie tylko wiele ról, ale także i żonę. Bo choć niemal całe życie spędził w Warszawie, to Poznań stał się jego drugim domem. Tam znalazł się przez przypadek i przez przypadek też poznał swoją żonę, bo Izabela Cywińska zadzwoniła do niego, prosząc, by przyjechał i zastąpił w spektaklu teatralnym jednego z aktorów. Zgodził się i tak właśnie poznał Marię Rybarczyk. Gdy się zakochali w sobie, wydawało się, że są dla siebie stworzeni i długo nawet ich związek był naprawdę dobry. Pan Witold założył rodzinę i dzielił życie między stolicę a Poznań. Kiedy przyjechałem do Poznania z warszawskiego bałaganu, zaskoczył mnie porządek, uprzejmość, dobre zaopatrzenie. Byłem tym zauroczony. Poznałem wielu fantastycznych ludzi, z którymi się tu przyjaźnię do dzisiaj, mówił aktor Teatru Nowego w Poznaniu. Niektóre źródła podają, że żona miała nie wytrzymać jego stylu życia i tego, że pije, a pan Witold miał pozwolić jej odejść, by nie rujnować jej życia. Jednak w wielu też wywiadach i przez słowa pana Witolda wydaje się, że mogła to być jego decyzja, by z żoną się rozstać. Nie miałem odwagi porozmawiać z nią o moich problemach. Wolałem wstać, wyjść i rozpocząć wszystko od nowa, mówił w Na żywo. Zdarzają się w naszym życiu sytuacje niewytłumaczalne. Człowiek budzi się pewnego ranka i czuje, że musi coś zakończyć. Tak właśnie było w moim przypadku, mówił w wywiadzie dla magazynu Świat i Ludzie. Wstałem, zostawiłem klucze od mieszkania oraz swoje zdjęcie na biurku i po prostu wyszedłem. A pytany o to, co właściwie popchnęło go do takiej, no przyznacie, radykalnej decyzji, by po prostu z dnia na dzień przestać żyć w małżeństwie, on mówi, że w zasadzie sam tego nie wie. Żyliśmy z żoną swobodnie, wręcz rozkosznie, prowadziliśmy bankietowe życie. Wydawać by się mogło rewelacja, ale w pewnym momencie przestało mi to odpowiadać, mówił w Świat i Ludzie. Choć jego żona mówiła, my poza wszystkim bardzo się przyjaźnimy, nie jest nam idealnie, ale spotkanie z nim i to, że razem kulamy się przez życie, to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie mnie spotkały. Pan Witold nie ukrywał, że w tej całej sytuacji również bardzo dużym minusem i konsekwencją było to, że groziło mu zerwanie kontaktu z córką, którą w zasadzie wychowywali jego teściowie. Mimo wszystko przyznawał, że swojej decyzji nigdy nie żałował.
To było jedyne słuszne rozwiązanie. Odchodząc od żony, byłem w jakimś totalnym amoku. Doszedłem do wniosku, że to wszystko nie ma najmniejszego sensu. Zrozumiałem, że to była ślepa uliczka. Stwierdziłem, że wolę robić cokolwiek, gdziekolwiek i z kimkolwiek, żeby tylko nie pozostawać w tym domu. Wiedziałem, że groziła mi totalna katastrofa, stoczenie się, zerwanie stosunków z własną córką i fajnymi teściami. Na szczęście w porę zareagowałem. A po latach w programie Uwaga TVN córka aktora mówiła, że choroba alkoholowa miała wielki wpływ na życie jej ojca, i prywatne, i zawodowe, i bardzo dużo przez to stracił. W dzieciństwie wielokrotnie doprowadzało mnie to do łez, mówiła o jego zgubnym nałogu. W pewnym momencie aktor pił już tak dużo, że został zwolniony z teatru. Ale musiała wydarzyć się naprawdę straszna rzecz, by oprzytomniał i postanowił coś zrobić ze swoim życiem. A tym właśnie okropnym wydarzeniem był wypadek, gdy jadąc samochodem na podwójnym gazie staranował kilka samochodów. Wtedy postanowił, że musi być trzeźwy. Ale ta walka o trzeźwość trwała w jego przypadku kilka lat. Jestem po 3 terapiach stacjonarnych w Tworkach, w Charcicach pod Poznaniem i w Przasnyszu. Ciągle, choć nieregularnie, chodzę na spotkania AA. Mam swoich terapeutów. Od dłuższego czasu jestem na etapie zatrzymania i chcę w nim pozostać jak najdłużej, mówił później dużemu formatowi. Przyznał także, że zagranie w filmie Mój rower z 2012 roku bardzo wpłynęło na jego życie. On mnie w jakiś sposób odmienił. Mogłem przejrzeć się w postaci Włodka jak w lustrze. Jednocześnie zastanawiałem się nad tym, w którym miejscu aktualnie się znajduje, mówił Świat i Ludzie. Pan Witold spędzał dużo czasu w swoim domu w Bieszczadach, jednak w pewnym momencie postanowił go sprzedać, po to, by być bliżej rodziny, bo jak mówił, czuł się tam trochę sam. Dzięki temu znalazł się bliżej córki, która wraz z mężem prowadzi lecznicę weterynaryjną. W pewnym momencie miałem do wyboru albo używać alkoholu, w sposób oczywiście umiarkowany, ale to jest płynna granica, albo się leczyć i wybrałem to drugie, aby chronić siebie, rodzinę, zawód, dorobek, wszystko, mówił w kolei z Dzień Dobry TVN. I przyznawał, że dzisiaj samotność nie do końca mu służy. Lubię pewien rodzaj samotności, ale też samotność to rzecz, która mi doskwiera przez cały czas. Nie wiem, czy zostaję tutaj na stałe, może się stąd wyprowadzę, a może nie, mówił o domu w Bieszczadach. A jakiś czas temu przeszedł także na teatralną emeryturę i wrócił z Poznania do Warszawy. Mieszka na warszawskim Żoliborzu, bo w Warszawie mam córkę, mówił.
Mimo wszystko na takiej zupełnej emeryturze od grania nie jest, gra bowiem w serialach, a także w filmach, choć nie jest związany z żadnym z teatrów. Reżyserzy go mimo wszystko doceniają, a on nigdy nie zawodzi oczekiwań. Grał w wielu serialach telewizyjnych w ostatnich latach, w Prawie Agaty, Przyjaciółkach, Ojcu Mateuszu, Odwróconych, Stuleciu Winnych, Chyłce czy Gangu Zielonej Rękawiczki, ale także w filmie Johnny, który Wam tutaj na tym kanale polecałam. Pan Witold zdaje sobie sprawę, że już do końca życia będzie alkoholikiem. I wie także, że wszystko w jego rękach. To, czy już zawsze zostanie trzeźwy, czy jeszcze kiedyś powróci do picia. Alkoholizm to podstępna choroba duszy i ciała, śmiertelna, nieuleczalna. Jego zdaniem w chorobie najtrudniejsza jest niewiadoma. Idzie pan ulicą, jest słoneczny dzień, wszystko w życiu dobrze się układa i zawodowo, i prywatnie, i nagle skręca pan do baru i zamawia setkę. Nie wiadomo dlaczego, odpowiedział. I przyznał, że chciałby, by jego historia była przestrogą dla innych ludzi, by nie pakowali się w taki problem, jakim jest alkoholizm. Dlatego jasno i otwarcie o tym mówi, z czym przez całe w zasadzie życie się zmaga. Nie wstydzę się przeszłości, to część mnie, ale dziś jestem innym człowiekiem, powiedział w jednym z wywiadów, podkreślając, że od ponad 2 dekad jest trzeźwy. I dlatego ja zawsze mówię, że nieważne, naprawdę to jest nieważne, że dwie osoby nazwą kogoś pijakiem, alkoholikiem, czy będą mu jakoś uwłaczać z tego powodu, że pił, bo najważniejsze jest to, że przestał. A łatwiej się rozsypać niż się poskładać. I to, że komuś się to udaje, jest gigantycznym sukcesem i zawsze, gdy opowiadam o takich właśnie biografiach, bardzo to podkreślam. Jest to wielki sukces i naprawdę nie ma się czego wstydzić. Warto opowiadać o swoim życiu, bo każdy z nas się potyka. Jedni mniej, drudzy bardziej, ale wyjście z tego jest zawsze czymś, co powinno człowieka napawać dumą i sprawiać, by chciał się tym chwalić. Dlatego myślę, że pan Witold bardzo dobrze robi swoją historię opowiadając, a my przezorni, zawsze zabezpieczeni, słuchajmy tej mądrości kogoś, kto chce nam o swoich błędach opowiadać, bo dzięki temu możemy ich sami nie popełniać. No i z ciekawostek zdradzę Wam, że chyba pan Witold jest jednym z ulubionych aktorów Michała Wiśniewskiego, bo występował w jego teledyskach zarówno tych solowych, jak i w teledyskach zespołu Ich Troje. A oprócz tego jeszcze w jednym z teledysków, który ja bardzo lubię, uważam, że jest naprawdę bardzo sympatyczny, Jest to Megiera Sławomira, więc jeżeli chcecie z panem Witoldem spędzić jeszcze trochę czasu i się miło pobujać, to sobie puśćcie tutaj na YouTubie tę Megierę, to zobaczycie, jak pan Witold tam się bawił, a bawił się chyba wyśmienicie. Ja oczywiście pana Witolda serdecznie pozdrawiam, darzę wielką sympatią i nie wiedziałam, że taki życiorys na swoim koncie pan Witold ma, bo szczerze mówiąc, jego aparycja tak sprawia, że taką się wydaje być osobą taką do rany przyłóż. I nie mówię oczywiście, że tak nie jest, no ale te różne komplikacje życiowe sprawiają, że na pewno trochę tego dziegciu tutaj się w tym miodzie musiało znaleźć. Serdecznie pozdrawiam jeszcze raz również Was, moi drodzy. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Piszcie, o kim chcielibyście, bym Wam opowiedziała, a ja postaram się Wasze życzenie spełnić. Im więcej propozycji na temat danej osoby, tym szybciej pojawia się odcinek. Tak to działa, więc do dzieła. Dzięki za dziś, do zobaczenia, pa!